Zapraszamy Państwa do obejrzenia materiału filmowego o Teatrze Forum i jego interaktywności. Spektakle Forum to żywe, dyskusyjne wydarzenia, których głównym celem jest zatarcie granicy między widzem i aktorem i oddanie głosu im wszystkim. W naszej fundacji pracujemy z grupami właśnie w metodologii teatru zaangażowanego społecznie i chcemy w tym materiale podzielić się swoim doświadczeniem i wiedzą o teatrze jako zaplanowanej interwencji. Teatr Forum jako interaktywna metoda zakłada aktywny i zaangażowany udział wszystkich uczestników i uczestniczek wydarzenia, zarówno spektaklu, jak i sesji forum.
Spektakl Teatru Forum zawsze opowiada historię opresji. Opresja ta ogniskuje się w losach bohaterki, bohatera danej historii, protagonisty, który nie radzi sobie z opresją, nie umie się jej przeciwstawić, a im bardziej staje się słabszy, tym bardziej opresja narasta, staje się naprawdę trudna do przezwyciężenia.
Spektakl Forum nie ma pozytywnego zakończenia. Zawsze kończy się sytuacją bez wyjścia. Ma to swój cel. Wywołać niezgodę widza, dyskomfort, poruszyć go, sprawić, by pomyślał, że ta historia mogłaby się zakończyć inaczej, gdyby bohater, protagonista zachował się inaczej, gdyby wcześniej inaczej zareagował. To ważny moment, kiedy widz angażuje się, staje się bowiem widzoaktorem, który chce działać i ma motywację do zmiany.
Widzoaktor to widz, który reaguje, dyskutuje, a także który zatrzymuje akcję, wchodzi na scenę w rolę protagonisty i proponuje inne rozwiązania problemu. To zatrzymanie akcji spektaklu to właśnie interwencja.
Augusto Boal mówił o tym tak. W Teatrze Forum postać poddaje się, a ja zostaję wezwany, aby jej pomóc, aby wskazać jej możliwości skorygowania działania. I działając w ten sposób w obrębie fikcji spektaklu, przygotowuję się do takiego działania w rzeczywistości. Oswajam się z przeciwnościami, które spotkam później. Jeśli uda mi się przezwyciężyć te wszystkie problemy w Teatrze Forum, będę miał większe kompetencje do przezwyciężenia ich w rzeczywistości, kiedy się pojawią. Teatr Forum nie tworzy katarzis, tworzy stymulator dla naszego pragnienia, aby zmienić świat. Interwencje są zatem istotą spektaklu Teatru Forum. Widz staje się aktywnym uczestnikiem, a teatr staje się narzędziem wywierania wpływu na rzeczywistość, na środowisko widzów, którzy dyskutują ważne dla nich kwestie społeczne i przekształcają je tym samym w nowe opowieści.
Czy jest jednak możliwe, by pomóc protagoniście zachować się inaczej, cofnąć czas? W prawdziwym życiu nie. W Teatrze Forum tak. Adrian Jackson, uczeń Augusto Boala, twórcy Teatru Forum, określał spektakle Teatru Forum jako swoistą grę, w której problem przedstawiony jest w nierozwiązanej formie.
Do tej gry zapraszana jest publiczność, mająca możliwość zasugerowania i odegrania rozwiązania. Jeśli zarówno aktorzy, jak i widzoaktorzy są w jakiś sposób dotknięci, związani z danym rodzajem opresji, to są w stanie generować różne rozwiązania danego problemu. Cała ta gra stanowi kombinację spektaklu, warsztatu, dyskusji i pewnej symulacji, a jej celem jest ćwiczenie zmiany oraz wzmacnianie protagonisty i siebie samych.
Spektakl Teatru Forum różni się od tradycyjnych spektakli. Widz, kiedy przychodzi do teatru, siada na widowni, ogląda spektakl, na koniec klaszcze, a następnie wychodzi z teatru ze swoimi przemyśleniami. Taki widz w trakcie spektaklu jest bierny i ma minimalny kontakt z innymi widzami czy aktorami.
W Teatrze Forum jest inaczej. Widz, który przychodzi na spektakl, wita się z innymi widzami, wita się z aktorami, poznaje ich prawdziwe imiona oraz imiona bohaterów i bohaterek spektaklu.
Animacją publiczności i prowadzeniem całego wydarzenia zajmuje się Joker, który pomaga wszystkim uczestnikom i uczestniczkom przełamać barierę bierności i podziału na scenę i widownię. Animuje widzów rozgrzewkami, by łatwiej było im potem rozmawiać ze sobą, dyskutować i wychodzić na scenę, by rozwiązać problem opresji. Joker nie jest mentorem. To widzowie znają odpowiedź. Joker nie ocenia, nie daje rad, tylko próbuje wspomóc uczestników i uczestniczki Teatru Forum w poszukiwaniach odpowiedzi i strategii działania. Po pierwszym odegraniu spektaklu Joker zaprasza widzów do rozmowy. Sprawdza, co wywołało niezgodę, dopytuje, w których miejscach widzowie poczuli sprzeciw, kiedy pojawiła się myśl, to nie tak, można inaczej. Zaprasza widzów do rozmowy. Im bardziej problem pokazany w spektaklu zaciekawił widzów, poruszył ich przez podobieństwo doświadczenia, tym bardziej zaangażują się oni w dyskusję i w zmianę. Identyfikacja widzów z problemem ma zatem ogromne znaczenie w spotkaniach, sesjach forum.
Kiedy widzoaktorzy znają już historię opresji i są gotowi do pracy nad zmianą, spektakl odgrywany jest drugi raz.
Jednak tym razem w każdym momencie spektakl można zatrzymać, opowiedzieć, co wywołało niezgodę, wyjść na scenę, wejść w buty protagonisty i spróbować swojego rozwiązania. Propozycje te również poddawane są dyskusji z widownią, czyniąc ze spektaklu warsztat angażujący wszystkich uczestników i uczestniczki wydarzenia. Joker przedstawia widzu aktorom zasady tej gry. Można wejść tylko w rolę protagonisty. Nie ma rozwiązań magicznych. Nie pokazujemy na scenie agresji, szukamy rozwiązań konstruktywnych. Każdy może zastąpić protagonistę bez względu na płeć i wiek. Spektakl przeradza się w debatę społeczną, która służy naświetleniu problemu i pogłębieniu świadomości na jego temat. Co ważne, Teatr Forum nie szuka idealnych rozwiązań, pokazuje różne strategie działania, jest przestrzenią do ćwiczenia, wypróbowywania działań, które potem można po raz drugi aktywować w prawdziwym życiu. Widz ma wyjść z pytaniami, z refleksjami, z motywacją do kontynuowania działania i zmiany w swoim realnym życiu. W tym sensie forum nie ma końca, bo to, co się w nim dzieje, musi się rozciągać na życie. Sceniczne próby zmiany sytuacji to rozgrzewka, przygotowanie do prawdziwej zmiany w świecie rzeczywistym.
Zachowań. Zdaniem Augusto Boala katarzis nie jest wystarczającą funkcją teatru. W Teatrze Forum katarzis zostało zastąpione dynamizacją. To działanie i aktywizm widza, widzoaktora, który ma wyjść z teatru z pragnieniem zmiany krzywdzącej rzeczywistości społecznej. U podstaw dynamizacji z jednej strony leży pamięć ciała wynikająca z doświadczeń widza na scenie, a z drugiej przekraczanie własnych granic, zmiana własnych typowych zachowań.
Specyfiką Teatru Forum jest zatem dwuwymiarowość, dramatyczność i edukacyjność. Z jednej strony Teatr Forum jest teatrem, który ma za zadanie stworzyć sugestywny obraz poruszający widzów. Z drugiej ma wymiar edukacyjny. Ma za zadanie włączyć publiczność do realnego uczestnictwa i uczyć przez przeżycia i doświadczenie, jak radzić sobie z opresją i zmieniać swój świat.
Jeśli ktoś nie lubi być bierny wobec problemu, to ma możliwość czynnej zmiany sytuacji, trochę w kontrolowanych warunkach, ale być może warto pokazać, że jest to trening bycia czynnym dla ludzi, którzy może nawet mają z tym problem, bo myślę, że nie tylko ci, którzy się odzywali, coś dzisiaj wynieśli, ale myślę, że ludzie, którzy się nie odzywali, też coś z tego wynieśli, chociażby być może wrażenie, że następnym razem warto się odezwać.
Chyba pierwszy raz, odkąd mam do czynienia z Teatrem Forum, właśnie w dzisiejszym spektaklu interweniując, poczułam się wzmocniona. Tak naprawdę poczułam się bardzo dobrze, jak schodziłam ze sceny, że zrobiłam dobrą robotę i pokazałam, że jest to metoda na rozwiązanie sytuacji opresji.
Każdy widz jest w stanie po prostu przeżyć te emocje sam, to też jest miejsce na przemyślenia i na takie pogłębienie tematu wewnętrznie nawet. Jeżeli się nie chce pójść na forum czy coś, to można po prostu wewnętrznie się zastanowić, jest czas na zastanowienie się właśnie nad swoimi myślami, jakimiś takimi ostatnimi wydarzeniami z życia i myślę, że taki po prostu moment odpoczynku od takiego wiru rzeczywistości, codzienności i takie popatrzenie trochę na siebie też.
Podobała mi się dyskusja, ta interakcja między uczestnikami i pomyślałem sobie, że tak mogłaby wyglądać każda wywiadówka w szkole. Że młodzież przedstawia swoje realne problemy, oglądają to wspólnie rodzice, nauczyciele i pod mądrą moderacją ktoś prowadzi właśnie taką dyskusję, jaka się dzisiaj tutaj wywiązała między uczestnikami.
Co do formuły, uważam, to jest świetna formuła, daje ludziom do myślenia i też świetne były te ćwiczenia na początek, które pozwoliły na takie zbudowanie przestrzeni, tak? W środowisku, wśród widowni, gdzie nam ludzie obok są obcy, często ludzie nie chcą się wypowiadać, natomiast te ćwiczenia pomogły dać taką przestrzeń otwartości.